Polacy stosunkowo dużo oszczędzają na tańszych paliwach, zwłaszcza jeżeli porównamy to do 2012 roku, kiedy zarówno benzyna bezołowiowa, jak i diesel kosztowały powyżej 5 zł 50 groszy. Jeżeli spojrzymy na dane Eurostatu, to widzimy, że w 2016 roku za benzynę płaciliśmy w okolicach 4,30, średnio za diesla płaciliśmy w granicach 4,10. To w porównaniu do cen z 2012 roku oraz tego, że zużywamy 800 litrów, około 800 litrów benzyny bezołowiowej i 900 litrów diesla, to są oszczędności od 1100 do nawet 1400 zł w przypadku tych, którzy mają samochody napędzane olejem napędowym. W najbliższych kilkunastu dniach wydaje mi się, że możemy widzieć lekkie podwyżki na stacjach. One mogą wynosić w granicach 10-15 groszy, dlatego że akurat w zeszłym tygodniu ropa dość mocno zwyżkowała w granicach 7-8%. Natomiast w perspektywie najbliższych miesięcy cały czas widziałbym, że te ceny będą stosunkowo niskie. Oczywiście patrząc na historyczne notowania, raczej nie przekroczymy granicy 4,50 w przypadku benzyny bezołowiowej, a także diesel będzie 10-20 groszy właśnie poniżej tych 4,50 za litr.